Horoskop miłosny od 9 do 15 lipca 2025 roku. Baran. A dla barana mamy dziewiątkę mieczy. A dziewiątka mieczy to taka karta rozczarowania, to taka karta, gdzie na coś liczyłeś, a coś mogło nie pójść po twojej, powiedzmy, myśli. Więc, szanowne barany, w tym tygodniu troszkę uważajcie na to, co komu proponujecie, na co sobie budujecie, powiedzmy, nadzieję, bo być może z pewnymi tematami lepiej byłoby poczekać do innego, powiedzmy, momentu albo do kolejnego tygodnia. W tym tygodniu ważnych spraw nie poruszajcie, ważnych tematów nie rozwiązujcie, bo może to być nie do końca, powiedzmy, miły dla Was tydzień. Byk. A dla byka mamy asa buław. A as buław to karta energii, to karta namiętności, seksu, podobania się i takiego wiatru w żagle. Więc, szanowne byki, w tym tygodniu liczcie się z tym, że wasze powodzenie będzie zwiększone, wasze libido będzie zwiększone, więc tutaj kujcie żelazo póki gorące, bo wiele jakichś miłych okazji może Wam się przytrafić. Bliźnięta. A dla bliźniąt mamy ósemkę mieczy. A przy ósemce mieczy, szanowne bliźnięta, uważajcie, żebyście nie wpadły w jakąś pułapkę swoich schematów, jakichś rzeczy, powiedzmy, albo sytuacji powtarzalnych, ale też, żeby nie powtarzać starych błędów. Czyli powiedzmy, jeżeli raz się z jakiegoś tam powodu z kimś rozstałeś, rozstałaś, uważaj, żeby powiedzmy, no tego wątku nie poruszać. Jeżeli raz gdzieś tam powiedzmy trafił Ci się partner z jakimiś tam skłonnościami, to drugi raz po kogoś takiego nie sięgaj. Więc, szanowne bliźnięta, w tym tygodniu uważamy także na schematy, ale też i na błędy z przeszłości. Rak. A dla raka mamy kartę transformacji, więc szanowny raku, w tym tygodniu pilnuj się, żeby nie przeinwestować kogoś. Tam, gdzie na przykład komuś dasz za dużo miłości, uczucia, pieniędzy, pomocy i tak dalej, tam dłużnik może nie lubić wierzyciela. Więc, szanowne raki, w tym tygodniu starajmy się nikogo nie zagłaskać, nie przekarmić, nie przekochać, bo może się to obracać przeciwko Wam. Lew. A dla lwa mamy asa denarów. As denarów to są nowe możliwości, nowe zaproszenia, czasami to też jest powiększenie się rodziny, szanowny lwie, więc na to uważaj. Ale też as denarów to karta, gdzie w tym tygodniu może Was spotkać wiele różnych miłych, dobrych, powiedzmy, momentów, możliwości, z których warto byłoby skorzystać. Panna. A dla panny mamy króla buław. Bardzo dobra karta, to jest karta, gdzie my się podobamy, gdzie tutaj powiedzmy mamy dużo energii, charyzmy, seksualności, fizyczności, etc. Więc tutaj powiedzmy energia może nas roznosić, ale też przy tej karcie troszeczkę zadbajmy o priorytety. W sensie takim, że jak masz stałego partnera, to się go trzymaj, a niekoniecznie flirtuj tam powiedzmy ze wszystkimi po bokach. Ale też jeżeli na przykład dopiero sobie jakiegoś tam jakby to narzeczonego, narzeczoną upatrzyłeś, upatrzyłaś, to też tutaj powiedzmy obstawiaj tego, kto jest dla Ciebie najważniejszy, nie rozdrabniaj się na drobne, bo wtedy powiedzmy z dużych szans zrobią się wielkie nici. Waga. A dla wagi mamy kartę maga. I przy magu, szanowna wago, troszkę uważaj, bo możesz nie być sobą.
Możesz tutaj udawać kogoś innego, możesz się popisywać, możesz tutaj powiedzmy grać pewne scenariusze albo tutaj pewne role na wyrost, a później tego mocno żałować. Więc szanowna wago, gdybyś w tym tygodniu chciała kogoś sprawdzać, gdybyś chciała powiedzmy kogoś wpuszczać w maliny, to nie rób tego, bo sama w te maliny wpadniesz. Skorpion. A dla Skorpiona mamy kartę arcykapłana, więc podobna troszeczkę energia, gdzie tutaj powiedzmy też zachowaj szczerość, gdzie też powiedzmy przy tym arcykapłanie nie wodź swojego partnera na pokuszenie, nie próbuj go w jakiś tam sposób sprawdzać, podpuszczać, napuszczać, bo może ci się jakoś tam niefajnie powiedzmy oberwać. Ale też przy tej karcie trzeba będzie zachować taką powiedzmy uczciwość, że skoro ja jestem jako skorpion uczciwy wobec siebie, to ty też powinieneś wobec mnie być uczciwy i tą uczciwością w tym tygodniu dobrze byłoby się kierować. Strzelec. A dla strzelca mamy dziewiątkę kielichów, czyli kartę powrotów, kartę rodziny, kartę tutaj powiedzmy odnawianych jakichś tam znajomości, ale też przy tej karcie troszeczkę uważajcie, bo mogą do Was wracać dawni partnerzy, mogą się też odzywać jakieś tam powiedzmy dawne znajomości i też powiedzmy z dawnego koleżeństwa może się urodzić coś więcej. Koziorożec. A dla koziorożca mamy siódemkę kielichów. Przy tej karcie troszeczkę uważajcie na projekcje, na wyobrażenia nie tylko swoje, ale też innych ludzi. Czasami jest tak, że ktoś sobie coś na nasz temat nawyobraża i później my za to obrywamy albo dowiadujemy się na końcu, że ojejku, ja jestem powiedzmy w związku z Małgorzatą, Beatą albo z kimś takim. Więc tutaj, szanowny koziorożcu, troszeczkę uważaj na to, jakie sygnały wysyłasz do jakich osób, bo te sygnały te osoby mogą czytać zupełnie, zupełnie inaczej. Wodnik. A dla wodnika mamy dziesiątkę mieczy, więc szanowny wodniku, w tym tygodniu strzeż się, strzeż i pilnuj się, pilnuj, bo czasami wypalimy kilkoma słowami powiedzmy za dużo, czasami nie tak się zachowamy jak należy i czasami to jest tak, że coś, co dla nas jest błahe, dla kogoś będzie bardzo istotne, więc tu miejcie, szanowne wodniki, troszeczkę więcej empatii do uczuć, emocji innych ludzi, starajcie się je troszeczkę bardziej poprzewidywać, do tego, żeby ktoś Was tutaj powiedzmy, no jakby to nie oskarżył o jakąś bezduszność, o jakiś tam wielki egoizm albo coś podobnego. Ryby. A dla ryb mamy króla buław, a król buław to oczywiście fizyczność, seksualność, energia, ale też takie ostrzeżenie przed tym, żeby nie rozdrabniać się na drobne. W sensie takim, że szanowne rybki, jeżeli ktoś się Wam podoba i powiedzmy celujesz powiedzmy w Agnieszkę, to startuj do Agnieszki i nie flirtuj równocześnie powiedzmy z Kasią, Beatą i tak dalej, bo nie tędy droga. Jeżeli podoba Ci się Mateusz, to startuj do tego Mateusza i niech on będzie Twoim priorytetem, a nie podrywaj Dominika, czy też powiedzmy Wojtka i kogoś tam jeszcze, bo tutaj powiedzmy stracisz swoje szanse na bycie z kimś powiedzmy, kto Ci się podoba naprawdę. Natomiast, szanowni Państwo, jeżeli spodobały Wam się te treści, to pamiętajcie proszę o tym, że na dobrawróżba.pl znajdziecie więcej horoskopów, znajdziecie więcej treści ezoterycznych, więc serdecznie zapraszam do odwiedzenia naszej strony i do subskrybowania naszego kanału na YouTubie. Polecam serdecznie dobrawróżba.pl, Sylwester Chordecki.